Przyjmowanie i wystawianie faktur korygujących w programach R2faktury i R2fakturyPRO. W programie R2faktury istnieje możliwość wystawiania dokumentów korygujących. Mechanizm ten jest wspólny zarówno dla dokumentów sprzedaży, jak i dokumentów zakupu. Możemy dokonywać korekty ceny, ilości lub stawki VAT. Najpierw ustawmy odpowiedni filtr przeglądanych w programie danych po to, by móc odszukać korygowany dokument i wprowadzić do niego korektę. Nie zawsze przecież te dokumenty występują w tym samym bieżącym miesiącu. Aby skorygować błędny dokument, w tym przypadku jest to faktura VAT, przechodzimy na zakładkę Pozycja i na zakładkę Korekty. Klikając w przycisk pod tabelką bądź przycisk Insert z klawiatury, dodajemy dokument korygujący. Jeżeli przyjmujemy fakturę korygującą, to należy pamiętać o wprowadzeniu jej numeru. W przypadku korekty naszej faktury sprzedażowej numer zostanie nadany automatycznie. W obu przypadkach określamy właściwe daty dokumentu. Jeżeli chcemy dokonać korekty ilości, klikamy dwukrotnie w asortyment, który chcemy skorygować. Program automatycznie przesunie nas na zakładkę Powinno być, gdzie wpisujemy pożądaną ilość. Akceptujemy wprowadzone zmiany, które widoczne są na zakładce Różnica. Dodatkowo na zakładce Uwagi dokumentu określamy przyczynę dokonania korekty. Akceptujemy cały dokument poprzez przycisk OK. Wprowadzona przez nas korekta jest już widoczna na liście dokumentów w oknie faktury. Analogicznie postępujemy w przypadku korekty ceny. Na zakładce Korekty dodajemy nową. Klikamy dwukrotnie w towar. Przesuwamy się na pole Cena netto. Wpisujemy kwotę, która powinna znaleźć się na korekcie. Akceptujemy zmiany. Wypełniamy pole uwagi i akceptujemy cały dokument. Inaczej natomiast wygląda mechanizm korekty stawki VAT. Przechodzimy na zakładkę Pozycja błędnego dokumentu i dalej Korekty. Dodajemy nowy dokument korygujący i na zakładce Powinno być zerujemy asortyment z błędnie użytą stawką VAT. Akceptujemy zmiany. W kolejnym kroku dodajemy pozycję, której nie było na oryginalnej fakturze. Będzie to asortyment dodany teraz lub wcześniej z prawidłową stawką VAT.
Dodatkowo określamy jego ilość oraz cenę. Akceptujemy, dodajemy uwagi i akceptujemy cały dokument. Informacje o tym, do jakiego dokumentu odnosi się dana korekta, znajdziemy na zakładce Pozycja w polu Korygowany dokument. Jeżeli chodzi natomiast o fakturę korygowaną, informację o wystawionych korektach znajdziemy na zakładce Korekty.